Idziemy dalej. Wszędzie są składowiska opon. Setki, a być może nawet tysiące opon. Co tu jest?
Śmieciarka nawet wjeżdżała.
Śmieciarka tutaj wysypała śmieci?
Patrz, no.
O kurde.
No.
Przecież tutaj tych opon jest tysiące.
No. Tysiące, no.
Może pan powiedzieć, w którym miejscu teraz jesteśmy?
Jesteśmy na terenie pokopalnianym, najprawdopodobniej po Haldeksie, byłej kopalni Pstrowskiej.
Kiedy pan zauważył te składowisko opon tutaj?
Kilka miesięcy temu, jak robiłem po prostu rozeznanie opuszczonych budynków i natknąłem się na te opony.
I zgłaszał pan to komuś?
Zgłaszałem to pani Olichwer przed sesją, ale nie dostałem żadnej odpowiedzi.
Proszę mi powiedzieć, bo pan tutaj bywa kilka razy, bywał tu kilka razy. Czy tych opon przybywa pana zdaniem, czy przybywa, tak?
Przybywa, przybywa.
Czyli ktoś sobie tutaj urządził takie nielegalne składowisko opon?
Zgadza się.
I w prawo na osiedle Młodego Górnika pojedziemy.
To jest miasto,
I to było tu w prawo, nie?
Tak. Przy Młodego Górnika Haldex.
W sierpniu jeden z naszych czytelników i widzów, pan Adrian Wdowiak, poinformował nas, że na terenie Zabrza odkrył nielegalne składowisko zużytych opon. Z kamerą pojechaliśmy na miejsce, które znajduje się nieopodal osiedla Młodego Górnika, pomiędzy ulicą Pod Borem a ulicą Ziemską. Pan Adrian zgłosił to również zabrzańskim radnym i Straży Miejskiej. Sprawa tego nielegalnego wysypiska, jak też ogólnie nielegalnych wysypisk na terenie Zabrza, była poruszana na wrześniowej sesji Rady Miasta Zabrze.
6 września 2024 roku zastępca prezydenta miasta wraz z naczelnikiem Wydziału Ekologii oraz naczelnikiem Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Ochrony Ludności dokonali wizji terenu zlokalizowanego pomiędzy ulicą Pod Borem i ulicą Ziemską, na którym znajdują się m.in. ogromne ilości opon. Teren ten stanowi własność Skarbu Państwa w użytkowaniu wieczystym Gminy Miejskiej Zabrze. Szacowany koszt usunięcia wszystkich odpadów zdeponowanych na tym terenie to ponad 16 milionów złotych netto. Oczywiście poszukiwane są możliwości zewnętrznego sfinansowania uporządkowania tego terenu.
Tyle zarobił ten, co tam wyrzucił.
Adrian, kiedy zauważyłeś to wysypisko?
Parę miesięcy temu. Dokładnie daty nie wiem.
Co to jest?
Po spalenizmie. Paliło się coś tu.
Słyszeliśmy w sprawozdaniu, że Państwo podjęli kolejną wizytę na przykład na ulicy Pod Borem, gdzie jest duże składowisko odpadów, w tym opon. Chciałem zapytać, ile jeszcze takich wizyt Państwo planują, zanim zaczną Państwo coś z tym robić, ponieważ no myśmy w ostatniej kadencji już Kilkukrotnie ten temat poruszali, były przedstawiane przez Urząd Miejski szacunki na uprzątnięcie tego, no i teraz słyszymy to samo po roku, po 2 latach. Nie usłyszeliśmy nic nowego poza montażem fotopułapek i innych zabezpieczeń, o czym też już słyszeliśmy wcześniej. Nie słyszymy o jakichś nowych rozwiązaniach, czy też o jakichś deklaracjach, kiedy to zostanie uprzątnięte.
Idziemy dalej w stronę kopalni.
No, idziemy, idziemy.
Ja nie jestem w stanie i nie będę mówił, że te wysypisko dzikich opon zlikwidujemy do 15 listopada, bo byłbym chyba niepoważnym, tak powiedział, tak? Działania są podejmowane. Jednym z takich działań, sposób pracy, który ja reprezentuję, jest odwiedzanie takich miejsc, tak? Dziękuję naczelnikom Wydziału, pani naczelnicy Wydziału Ekologii, panu naczelnikowi ZKOL, że wspólnie odwiedzamy takie miejsca, monitorujemy, rozmawiamy, co można zrobić, żeby między innymi dostęp do takich miejsc był ograniczony. Dziękuję panu radnemu Cieśli, który zwrócił uwagę, że zostały postawione zagrody betonowe, które zostały zakupione, te betonowe elementy, które po paru dniach zostały rozsunięte przez osoby nielegalnie wyrzucające te opony. Więc proszę nie mówić, że nie są podejmowane działania, bo działania są podejmowane. Takie nielegalne wysypisko pod Borem, usunięcie, wykonanie zastępcze kosztowałoby 16 milionów złotych, tak? No to ja może zaproponuję pani skarbnik, żeby przesuniemy na przykład z utrzymania dróg, czy zlikwidujemy na przykład akcję Zima, może jeszcze do Wydziału Oświaty się uśmiechnę, żeby kilka milionów przesunąć na ten cel i zlikwidujemy te, znaczy nie zlikwidujemy, najpierw poprosimy państwa o głosowanie, czy państwo się na to godzą, żeby zlikwidować inne działania, a żeby zaniechać inne działania, a zlikwidować te wysypisko śmieci.
Chodzi o tempo i chodzi o jakiś plan i jakąś przewidywalny horyzont czasowy na to, ponieważ no, w przeciwnym razie będziemy jakby akceptować z góry fakt, że wiele z tych miejsc po prostu kiedyś stanie się też obiektem pożaru, spowoduje katastrofę ekologiczną, bądź też inne sytuacje niebezpieczne mogą się wydarzać z powodu istnienia takich miejsc, więc no nie możemy sobie pozwolić na zostawianie tego na wieczne nigdy i jakiś dorozumiany horyzont czasowy rzędu 20 lat, ponieważ no, to się skończy tym Czym skończyło się na początku tego miesiąca, czyli no, katastrofą ekologiczną. No, są pewne rzeczy w działalności samorządu, które muszą być podejmowane nie w ramach limitów czy w ramach bilansowania się tak zwanej gospodarki odpadami, tylko po prostu ze środków ogólnych, które muszą się znaleźć na takie rzeczy, bo inaczej ucierpi zdrowie mieszkańców. Ja naprawdę chciałbym uniknąć sytuacji, że za kilka lat będziemy sobie podsumowywać bilans takich negatywnych wydarzeń i będziemy cały czas dyskutować o tym problemie, ponieważ no, dla Zabrza jest to cywilizacyjne wyzwanie, żeby pozbyć się tego typu miejsc.
Mam nadzieję, że wesprze mnie pan w tym, żeby pozyskać pieniądze na to, żeby takie nielegalne wysypiska likwidować, bo rzeczywiście prawdą jest to, że wszyscy mieszkańcy nie powinni ponosić z publicznych pieniędzy naszych samorządowych kosztów usuwania takich nielegalnych wysypisk. I jest to problem, tak jak mówiłam wcześniej, nie tylko naszego miasta, niestety wszystkich samorządów i mam nadzieję, że rząd rzeczywiście zwróci uwagę na to, że jest to bardzo poważny problem. Jest specjalne rozporządzenie, w którym jest zapisanych kilka obszarów w naszym kraju, które są w najtrudniejszej sytuacji. I proszę mi wierzyć, że rozmawiając z prezydentami w różnych gremiach, na różnych posiedzeniach, naprawdę problem związany z dzikimi wysypiskami jest zmorą samorządowców, ponieważ niestety z jednej strony nie mamy pieniędzy na to, żeby te wysypiska likwidować, a z drugiej strony wcale nie chcemy ich w naszych miejscowościach.
Co tu jest?
Śmieciarka nawet wjeżdżała.
Śmieciarka tutaj wysypała śmieci?
Patrz, no.
O kurde.
No.
Wiesz, tutaj tych opon jest tysiące.
No. Tysiące, no.
Czy i kiedy to wysypisko zostanie zlikwidowane? Oby udało się, zanim, nie daj Boże, dojdzie do kolejnego pożaru.
To jest niemożliwe. Jeszcze tam. Proszę zobaczyć.